Siema widzowie, z tej strony Merzouuu i dzisiaj pokażę wam mój start na serwerze KitySMP. Ten serwer polega na rozwoju umiejętności postaci, na przykład zręczność, wytrzymałość i tak dalej. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Na samym starcie ściąłem drewno oraz kobla, lecz kilka kratek pode mną czyhał na mnie gracz. Zespiałem się znów na spawnie i spotkałem na nim pana Niewiema. I zawarłem z nim sojusz. Zaczęliśmy wtedy eksplorować najbliższe wzgórza. Daj mi łódkę, ja też chcę. Też byś chce.
Jak on zdobył ten... Kimoch zdobył ten?
I hosza. Przejdź o...
Wiedziałem, poszedł ten. Kimoch jest w tym biomie Wardena. I nabija sobie, bo ma ten advancement za sneaka przy Wardenie.
A?
W sensie tam w tym biomie. Wiesz, za shiftowanie. Musimy tam wbijać. Tu jest w ogóle ten... No znaczy, że ten, jest ten biom tutaj, tylko trzeba się wkopać.
Finalnie jednak nie znaleźliśmy biomu Deep Dark i chwilę później zacząłem szukać miejsca na bazę. Gdy znalazłem lawapulkę, pomyślałem, że to będzie świetny pomysł na tymczasową bazę. Niestety przy eksploracji jaskiń zostałem zabity przez zielonego ogórka. Tak wyglądała moja reakcja na moją śmierć. Ale tam miałam chyba większość jedzenia i tulsy.
A masz kordy? A masz kordy? Masz kordy?
Tak, mam kordy.
No to dajesz, no to dajesz tam.
Tak, tylko o to chodzi, że w 5 minut tam nie dotrze, bo jest to tam jakieś 900 metrów. Na szczęście odzyskałem swoje itemy i po tym, jak Niewiema zbudował portal, wyruszyliśmy do Netheru. Znaleźliśmy dwa bastiony. W pierwszym nie działo się nic ciekawego, ale za to w drugim walczyłem o życie.
Tak, i Kimoch padł.
Kimoch?
No, bo on był przecież.
Ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś?
Człowieku, ja dedam, ja dedam.
Słyszę właśnie, nie wiem, gdzie jesteś.
Już ci daję kordy.
Bo ty jesteś...
Minus 136, 31, 18. To jest bardzo dużo. Zabiłeś ich?
Chodzi ci o TT?
No, lawą.
Ta, właśnie, to ja.
O, no siema. Udało mi się jakimś cudem przeżyć, lecz gracz Lakers skrócił nasze żywota.
Spalił mnie ten debil.
O.
Laker.
Ja pierdzielę. Jesteśmy wyzerowani, mordo.